Drodzy maturzyści, drodzy absolwenci szkół średnich, kochani stypendyści, przeżywacie bardzo przełomowy moment w swoim życiu i nie myślę tylko o epidemii koronawirusa, którą wszyscy przeżywamy. Wy przeżywacie bardzo ważne przejście. Jest to swoista pascha, która się dokonuje w waszym życiu. Opuszczacie swoje małe miejscowości, swoje rodziny, opuszczacie miejsca, które dobrze znaliście, opuszczacie swoje szkoły średnie, do których byliście bardzo przywiązani i ruszacie w wielki świat. Świat dużych miast, wielkich uczelni, świat, w którym będziecie realizowali swoje aspiracje, ambicje, marzenia. Nie ukrywam, że my dorośli trochę wam tego czasu zazdrościmy, bo to piękny czas młodości, czas dynamicznego wzrostu. Wiele rzeczy będzie się działo w was samych, w waszym życiu. W tym wszystkim oczywiście chce wam pomóc Fundacja Dzieło Nowego Tysiąclecia. Duże miasto ma ogromne możliwości rozwojowe. Tutaj rzeczywiście jest wszystko, co jest potrzebne człowiekowi, aby mógł się intelektualnie, duchowo rozwinąć, przygotować się do zadań, które będą go czekały w dorosłym życiu. Ale też oczywiście niesie ze sobą pewne niebezpieczeństwa. Są rzeczy, o których chcielibyśmy, abyście nie wiedzieli, do których chcielibyśmy, abyście nie chodzili, abyście się w nie nie angażowali. To nam podpowiada realizm życia. Można, jak czasami sami mówicie, łatwo w życiu popłynąć, jeżeli człowiek przestaje się pilnować. Ale w tym pilnowaniu samego siebie ważna jest wspólnota, to znaczy osoby, wśród których dobrze się czuje. Pedagogika mówi czasami o tym, że jest tak zwana grupa odniesienia. Kiedy przestajemy być dziećmi, a wkraczamy w dorosłość, potrzebujemy jakiejś paczki, jakiejś grupy, jakiejś ekipy, która pozwoli nam zrealizować nasze marzenia, nasze potrzeby. I wychodząc naprzeciw temu właśnie, temu przejściu do dużego miasta, fundacja zawsze organizowała wielki dziesięciodniowy obóz dla maturzystów, absolwentów szkół średnich. No, w tym roku, jak wiecie, z przyczyn oczywistych nie możemy go zrealizować, że tak powiem, w realu. Dlatego próbujemy przenieść to, co ważne, do przestrzeni wirtualnej. Ale chcemy Wam pomóc w tym przejściu, aby ono było łagodne. Chodzi nam o to, abyście przyjeżdżając do miast akademickich, których mamy 16, abyście spotkali tam swoich przyjaciół, czyli innych stypendystów, którzy już tam są, którzy być może uczą się właśnie na waszej uczelni, którzy mogą bardzo wiele wam pomóc. Od banalnej sprawy, jak w jaki sposób dojechać na uczelnię, czy wydział, czy do dziekanatu, poprzez sprawy poważniejsze, jak na tej uczelni studiować, na co zwrócić uwagę, czego nie robić, w co się angażować, jakie są możliwości, aż po takie rzeczy bardzo przyziemne, ale przecież ważne, jak chociażby gdzie można dobrze, a tanio zjeść.
To jest ważne, ponieważ ta wspólnota jest żywa. Tutaj w tych miastach są już wasi koledzy, są studenci, są także absolwenci. To są już takie duże wspólnoty, które mogą wam pomóc. Dlatego gorąco was zachęcam do tego, żebyście do tych wspólnot najszybciej jak się da dotarli. Żebyście się skontaktowali z szefem wspólnoty, ze starostą, który będzie zajmował się wyłącznie pierwszym rokiem. Zaczniemy od spotkania, od poznania się, od poznania, kim jesteście, jakie macie możliwości, jakie macie hobby, jakie macie talenty, które możecie spożytkować we wspólnocie. A to wszystko będzie działo się właśnie w klimacie wzrostu duchowego. Okazuje się bowiem, że można bardzo wiele osiągnąć i w dziedzinie intelektualnej, czasem materialnej, ale jeżeli nie rozwiniemy tej sfery duchowej, będziemy naprawdę karłami w swoim człowieczeństwie. I nawet potem się okaże, że to wszystko, co osiągnęliśmy, nie da nam radości i satysfakcji. Żebyśmy byli pełnymi osobami, potrzebujemy wzrostu we wszystkich dziedzinach. To jest mój kontakt z Bogiem, z Kościołem, to jest moja modlitwa, to jest modlitwa wspólnoty, to jest to poczucie przynależności, to są nasze emocje, uczucia, więzi, które stworzymy. A potem także właśnie wszystko to, co niesie uczelnia, więc wzrost intelektualny, zdobycie odpowiednich kompetencji, czasem bardzo skomplikowanych, pięknych. Niektórzy studiują kierunki, gdzie nawet jest nam trudno wymówić nazwę tego kierunku, a cóż dopiero pokusić się o to, żeby wyjaśnić komuś, czego się uczycie i do jakich szczytów sięgacie. No per aspera ad astra, przez trudy do gwiazd. To się też będzie działo. Dlatego, moi drodzy, bardzo serdecznie Was we wspólnotach witamy. Wspólnoty mają swoją dynamikę pracy, dynamikę spotkań, mają swój regulamin, no bo to są poważne już grupy ludzi, przecież studentów mamy prawie 1000 w Polsce. I zaraz na początku zostaniecie, że tak powiem, wpuszczeni na głębokie wody, na szerokie wody, bo zaraz po przyjeździe na uczelnię będziecie organizowali najważniejsze święto fundacji, jakim jest Dzień Papieski, a w tym roku będziemy go obchodzili 11 października pod hasłem Totus Tuus. Piękną macie okoliczność wejścia do wspólnoty akademickiej, ponieważ jest to dwudziestolecie fundacji i jednocześnie, co jeszcze ważniejsze, stulecie urodzin świętego Jana Pawła II, Karola Wojtyły. Chcemy sobie go postawić przed oczy. Dlaczego? Dlatego mamy właśnie pracę z jego tekstami. Dlatego patrzymy na tę osobę także w dzieciństwie i w jego młodości. Dlaczego to tak mocno to akcentuję? Ponieważ jak zwrócicie uwagę na jego pierwsze kilkanaście, no powiedzmy dwadzieścia kilka lat życia, to zobaczycie, że on miał naprawdę bardzo trudne dzieciństwo i młodość, ponieważ bardzo szybko stracił swoich bliskich. W wieku 20, niespełna 2 lat już nie miał nikogo z najbliższej rodziny, a jednocześnie wybuchła druga wojna światowa, która odbierała mu przyjaciół.
Dlaczego o tym mówię? Ponieważ my wszyscy przeżywamy w życiu jakieś trudności. Mamy takie, a nie inne rodziny. Czasem one są piękne, dojrzałe, wspierające, takie, do których warto wracać. Ale mamy też rodziny, które przeżywają przeróżne trudności i czasem nawet wielkie dramaty. Czasem zawinione, czasem niezawinione, jak różnego typu nieszczęścia, katastrofy, które nas spotykają. Mówię o tym dlatego, żeby przekonać się, że kontakt z Janem Pawłem II, kontakt ze wspólnotą, która żyje jego wartościami, daje po prostu siłę. No oprócz argumentacji, czyli tego, jak należy coś zrobić, potrzebujemy motywacji, czyli tej wewnętrznej, duchowej siły, która nas pcha do tego, co jest wartościowe, co jest twórcze, co być może jest trudne, po co warto sięgnąć. No, wszystkie wielkie wartości kosztują i te wspólnoty są właśnie po to, żeby was przekonać do tego, że warto i żeby dać wam siłę, żebyście mieli w sobie tę moc, aby sięgnąć po te wartości. Na was także, patrzymy też na was jako na swoisty narybek tych wspólnot, czeka właśnie wspólnota. No, jeżeli w jednym czy drugim mieście przybędzie prawie 50 studentów, to pomyślcie, jakie to daje możliwości chociażby w pracy wspólnoty, jakie daje możliwości zaistnienia w mieście, jakie daje to możliwości zorganizowania Dnia Papieskiego. Mimo obostrzeń i tych reżimów sanitarnych w tym roku możemy bardzo wiele zrobić. Owszem, i w przestrzeni wirtualnej, ale też w przestrzeni realnej. I tu jesteście bardzo potrzebni. Jesteście potrzebni, żeby zorganizować modlitwy, Eucharystię, spotkania takie, jakie są możliwe w czasie epidemii. Ale jesteście potrzebni także, żeby przygotować miasta, żeby stworzyć sztaby zbiórki publicznej, czy też przykościelnej, czy dać świadectwo w parafii, czy w klasie szkolnej, tam, gdzie będziemy mogli wejść. Musicie wiedzieć, że kiedy my mówimy o was, o żywym pomniku Jana Pawła II, jest to ważne i celowe i potrzebne. Ale o wiele większą siłę przekonywania ma młody człowiek, który przychodzi na parafię i mówi: jestem jednym z tych 2000 stypendystów i iluś tysięcy absolwentów, dziękuję wam za wsparcie. To my jesteśmy. Możecie nas zobaczyć, możecie spojrzeć, kim jesteśmy, co robimy i to jest bardzo piękne. I na zakończenie chcę wam powiedzieć jedno, że z utęsknieniem czekamy na spotkanie z wami, twarzą w twarz. No na razie nie jest nam to dane, ale wierzymy i o to się bardzo intensywnie modlimy, żeby ten czas epidemii ustał i żebyśmy wreszcie już mogli się spotkać tak, jak to mamy w zwyczaju. Bo jednak te spotkania w realnym świecie dają nam tak bardzo, tak bardzo wiele. I wam, stypendystom, i fundacji, która wtedy nabiera siły do jeszcze większego wysiłku. Ten rok, jak wspomniałem, jest wyjątkowy z wielu względów. Dla was jeszcze wyjątkowy przez to przejście do wspólnoty akademickiej, ale wiedzcie, że tu jesteście bardzo potrzebni, jesteście tutaj bardzo oczekiwani, chciani.
Jesteście nadzieją na wzrost tych wspólnot, jako że w tym roku no, ponad 250 osób zrobiło maturę i zasila nasze wspólnoty akademickie. To wielki posiew, to też wielki posiew na następne lata. Dlatego Was bardzo proszę, najszybciej jak się da, udajcie się do swoich wspólnot. Spotkajcie się z szefem, ze starostą, spotkajcie się w jakiejś grupie, oczywiście wspomnę już o tym reżimie, to jest jasne, ale spotkajcie się, nie traćcie czasu, żeby potem się nie okazało, że ktoś powie, za późno gdzieś tam dotarłem, za późno się zaangażowałem. Ten poziom zaangażowania, który, także wolontariackiego, który damy z siebie, on zaprocentuje. Im więcej dajemy z siebie, to jest prawo Ewangelii, tym więcej otrzymujemy. Dlatego nie czekajcie, zróbcie to najszybciej jak się da, przyjdźcie do wspólnoty i twórzcie piękne wspólnoty fundacyjne tam, gdzie będziecie się uczyli. Pamiętajcie, bardzo na Was czeka i fundacja, i Kościół w Polsce, bo wiąże z Wami ogromne nadzieje, i nasza ojczyzna. Nie możemy zawieść zaufania, które, jak wierzymy, pokłada w nas nasz duchowy założyciel i patron, święty Jan Paweł II. Czekamy na Was.